Witamy Państwa i zapraszamy na spotkanie towarzyskie. Mówi Dariusz Szpakowski, a wraz ze mną na komentatorskim stanowisku jest...
Jacek Laskowski. Mam nadzieję, że chociaż to tylko sparing, to emocji nie zabraknie.
Dziś Wisła Kraków zagra przeciwko Realowi Madryt. Sądzę, że Cristiano Ronaldo może odmienić losy każdego spotkania. Nie sądzisz?
Tak, patrzenie na jego wyczyny z piłką wprost zapiera dech w piersiach. Ciężko uwierzyć, że ktoś jest w stanie osiągnąć taki poziom panowania nad piłką.
Możemy się teraz przyjrzeć ustawieniu, w jakim zagra dzisiaj Wisła Kraków. Trener zdecydował się zagęścić środek pola, stawiając na wariant 4-5-1 z dwoma pomocnikami bliżej środkowego napastnika. A oto dzisiejsze ustawienie Realu Madryt na Państwa ekranach. Rywale w podobnym ustawieniu 4-5-1 i pytanie, czy przy tak zatłoczonym środku pola któraś z drużyn zdecyduje się na wykorzystanie skrzydeł. Wisła Kraków ma długą i bogatą historię. Obchody stulecia klubu w 2006 roku uświetniły m.in. mecze z Celticiem Glasgow i Sevillą, czołową drużyną Europy.
Przed wojną Wisła hucznie obchodziła jubileusz 30-lecia klubu. W zorganizowanym z tej okazji meczu pokonała londyńską Chelsea, co wydawało się wówczas wyczynem niemożliwym.
Piłkarze rozpoczęli właśnie pierwszą połowę spotkania. Boban Jović. Out. Real Madryt wznowi grę. Już grają, rozpoczęli z autu. Cristiano Ronaldo chce wyprowadzić atak. No i zgranie w pole karne. Benzema! Brawo, brawo, brawo za tę interwencję. Piłka poza boiskiem i rzut rożny dla Realu. Cristiano Ronaldo pewnie interweniował po tej główce.
Emanuel Sarki. Dobre, ofensywne wyjście. Znakomicie ze skrzydła. Paweł Brożek. Gol, bramka dla Wisły! Nie wybronił tego, ale w takich sytuacjach trudno oczekiwać od bramkarza skutecznej interwencji.
Był zdany wyłącznie na siebie, więc trudno mieć pretensje, że dał się pokonać.
No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę. Wisła Kraków niespodziewanie prowadzi. Carvajal. Benzema. Modric. Nie up. Jest faul, jest rzut wolny. Doskonałe miejsce do strzelenia bramki. Sędzia pokazał żółtą kartkę. Szybko. A jak niewiele zabrakło słupek. Pepe. Królewscy wyprowadzają atak. Luka Modric, do niego dośrodkowanie. Benzema! Jak on mógł tego nie wykorzystać?
A byłby już remis.
Obronił, ale piłka na boisku. Jak widzimy, rozpocznie Wisła od rzutu z autu na wysokości pola karnego. Krzysztof Mączyński. Piłka w pole karne! Będziemy mieli rzut rożny dla Wisły Kraków.
No, zażegnali niebezpieczeństwo. Wspaniała wrzutka. Oddaje strzał. Świetnie interweniuje. Gareth Bale. Czeka teraz na partnerów. Próbują rozegrać po skrzydle. Zdecydował się na strzał. Wysoko nad poprzeczką uderzył. Zobaczmy w powtórce bramkę, po której prowadzą. Świetnie przewidział to zagranie i przejął. Strzela Karim Benzema, ale zmarnował okazję, szkoda, nad poprzeczką. I Głowacki. Emanuel Sarki. Bramka dla Wisły Kraków, brawo! No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery. No, 2-0. Ofensywna gra popłaca. Mączyński. Carvajal. Gareth Bale. Benzema. Centra, tam jest Rodriguez. Benzema! Gwizdek spalony. Arkadiusz Głowacki. Odzyskali piłkę w środku pola. Rodriguez. Luka Modric. Gdyby nie... Koniec pierwszej.
I rozpoczynamy drugą połowę meczu. Carvajal. Rodriguez. Luka Modric. Sergio Ramos. Modric. Rozrzucenie do boku. Luka Modric. Ale Rodriguez! No kto by pomyślał, że z tej sytuacji nie padnie gol.
I to jak potrzebne dwubramkowe prowadzenie daje przeciwnikowi przewagę, której łatwo się nie odrobi.
Luznicz. I piłka w rękach bramkarza. No i strata piłki. Niebezpieczeństwo zażegnane. Znakomity przechwyt. Trener uznał, że konieczne będą zmiany w składzie.
Jeden z zawodników za chwilę pojawi się na boisku.
Piłka przekroczyła linię końcową. Za chwilę rozpocznie bramkarz. Zawodnik schodzi z boiska. Popatrzmy na powtórkę jego bramki. Toni Kroos. Gareth Bale mają liczebną przewagę. Isco. Ładnie wychwycił. Może się z tego rozwinąć ciekawa akcja. Jankowski. Aj, jaka bramka!
Jeszcze przed chwilą się rozgrzewał, a teraz świętuje z kolegami zdobytą bramkę. Imponujące wejście. No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę. Kolejny gol i bardzo jednostronne spotkanie. Carvajal. Przeciwnicy przejęli. Mączyński. Interesująco zapowiada się ta akcja. No i zgranie w pole karne. Jankowski! Ależ pięknie, cudownie, kapitalnie! Bramkarz mógł liczyć tylko na siebie i nie miał w tej sytuacji wielkich szans na skuteczną interwencję.
Nie wiedział, czego się spodziewać, strzału czy podania, i dlatego piłka wylądowała w siatce.
Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery.
Znakomicie wykorzystał to podanie. Widać po nim, że dużo ćwiczy uderzenia głową.
Jest 4-0, obrona kompletnie rozmontowana. Zapowiada się w tym meczu na pogrom. Sergio Ramos. Luka Modric. Będzie zmiana, trener chce dać szansę innym zawodnikom.
Przy linii bocznej trwają już przygotowania do zmiany.
Jankowski. Dobrze się pokazał. No, będzie gol! Uhonorował swój fantastyczny występ hat-trickiem. To jego trzeci gol. Nie ma, nie ma litości dla rywali. Hat-trick.
Kompletuje dzisiaj te bramki, tylko pozazdrościć. Fenomenalna skuteczność.
Spójrzmy na to z innego kąta.
Zaczynamy być świadkami bardzo jednostronnego widowiska. A teraz Cristiano Ronaldo. Przy piłce Cristiano Ronaldo. Piłka trafia z powrotem do Kroosa. Marcelo. Cristiano Ronaldo teraz. Carvajal. Ronald Guerrier. Kroos. Isco. Zdecydował się na strzał. No niestety niecelny strzał. Teraz realizator prezentuje nam statystyki meczu.
No proszę, zespół przegrywający oddał więcej strzałów.
5-0 to rezultat tego spotkania jednostronnego. Brawa dla zwycięzców. Wysokie zwycięstwo całkowicie zdeklasowali.